Dzień dobry. Tak jak rok temu, filmik podsumowujący cały 2021 rok, czyli najlepsze karty, jakie właśnie trafiłem. Rok temu było tych kart 10. Teraz jest 22 karty. Chyba nawet tam pominąłem jakieś już VMAXy, bo było ich całkiem sporo. Też jakieś tam powtórki. Także co? Trzymamy kciuki za ten rok, co już jest, czyli 2022. Czy jeszcze raz nam się uda o dwa razy, czyli teraz 40 ponad dropów? <laughs> To by było ciekawe. Zobaczymy. Zapraszam Was do oglądania. Subskrybujcie, lajkujcie standardowo, tak jak zawsze. No i napiszcie jeszcze, jaka jest Wasza najlepsza karta trafiona w 2021. Najlepiej weźcie sobie jakąś przekąskę, bo jest dłuższy niż ten w tamtym roku. Ja mam kabanosy. No. Także zapraszam do oglądania. Jeszcze zapomniałem Wam powiedzieć, że ceny pochodzą z tamtych filmów, więc mogą być one nieaktualne z teraźniejszymi wartościami kart. Patrzcie, tam coś się świeci. Cincho, widzicie to? Będzie coś. O kurde, holo i teraz coś się świeci? Rare Candy. Co to jest? Uuu! Team Grand tęczowy. Co się stało? Szakal. Nie ma Amazing Rare. Nie tym razem. Uuu, ja coś tam widzę. Ostrość. Ty. Czy ja to... Patrzcie, coś tam się... Ja pitole. Holo i się coś... 3, 2. O mój Boże. Co to jest? Uuu. 3, 2. O nie! Co? Co wy gadacie? Nie! Uuu, trzymajcie kciuki. Spinarak. To teraz chyba. Oj, oj, oj. Mamy to! Galeriańska Darumaka Shiny. Bardzo ładne.
To nie jest reverse, to jest drugi shiny. Ja pitole. Uuu. Grapploct. Nie wiem, jak to się czyta tego Pokemona. To będzie teraz. Ostrość. Kolejny shiny! Znowuż... Wy widzicie, co się dzieje? <laughs> Co jest? I teraz. <gasps> O kurde mać! Naprawdę? Mamy shiny. Lapras! Tak jest! I tam za nim też coś jest. O kurde! O kurde! Gruba! Nie! To dwie lepsze karty. Co będzie teraz? Trzymajcie kciuki. Mój pierwszy starszy booster. Czy tu coś będzie godnego uwagi? <gasps> Nie mówcie. Ja się domyślam, co to jest. O! 3, 2. Tak jest! Ja... Nie przeklnę. O mój Boże! Czy wy... Nie. Full art. I? O! A kto tu siedzi? O! O kurde. Ciekawie. Full arcik. Co się stało? Losowe boostery 2. I lubią oddać. Zobaczymy, co będzie w drugim. Chyba teraz. Shiny! Mamy to. Uwaga. 3, 2. <laughs> Galeria SH Darumaka. Nie wierzę w to. Jak to się stało? Ktoś mi wytłumaczy? No, niemożliwe. Niemożliwe. O Boże! Wy... Ojojoj! Ojojoj! Co to jest? Ditto VMAX! Aż nie wiem, co pierwsze do koszulki. Nikit. <gasps> Cóż tam się świeci? O mój Boże! Tauros i... Halo?
Halo? Nie mogę... O kurde. <gasps> Uuu. To się trochę przykleił do reversa. Co jest? Ole się wystraszyłem. Pokémon Breeders. Nurturing. Czemu on był przyklejony tak lekko? To już teraz. Dziękuję. Dziękuję. Co tu mamy? O kurde mać! Najlepszy V. Najlepszy V jaki jest. O mój Boże. O mój Boże! Co jest? Co jest? Czekajcie. O kurde mać. Karol... <laughs> Miałem zostawić to! O, jak mi się już ręce spociły. Ja nie mogę, miałem zostawić tego. Tak jest! Jigglypuff śpiewający. Mamy shiny. Mamy shiny. <laughs> O mój Boże! Tak jest! Woo! O! O, tak jest! Kurde! Najpiękniejszy shiny. Jolteon. Ja ciebie. Trzy koszulki wyciągnąłem. Wow! Tak jest! Kurde! No i zobaczymy. O! Ty, to już. Shiny. No! <laughs> Co jest? Jaki piękny. Piękna Horsey.
Horsey. No i mamy shiny. Dziękuję.
O to chodzi.
I jeszcze jedna karta. Rerka zwykła.
No.
I wodna. A ty nie obstawiałeś czy obstawiałeś? Ale dobra, trafiłem shiny Ponitę galeriańską.
Ogień.
Bardzo mnie to cieszy. Ile? 30 zł?
A Ponita chyba jest droższa.
Ej, Ponita jest chyba tą. Ej, ale niestety zobaczcie, jest uszkodzona.
Widzę, rogi są takie.
No w tych Shining Fates niestety tak jest.
Ale i tak jest dobry. Proszę mi otworzyć.
Ja ciebie. Jak nie chciał puścić Pikachu! O tym mówiłem. Ej, koszulka. O. Nie! Nie! Drugi! Drugi to jest po prostu... Jak to się stało? Z Pikachu będzie największy problem. Jak będę musiał go kupić, no to będzie lipa. Bo trochę drogi. Jak to się stało, że mamy dwie karty za stówę? Skowet. Tam się coś świeci. O kurde. O kurde, okej. Okej. Centiskorch V Full Art. Full Art. Przepiękny. Kurczę, bele mole. No. No. Z puszeczki tak o wyciągnięty. Bardzo ładnie wycięty. Dziękuję. Dziękuję. O to właśnie prosiłem. Lunala. Jest. Jest Blastoise. Grookey. Ręce do góry. Let's go. Co to jest? Skorwany S. Łatwo. I Yanmega. Oho. Cosmog. Groudon. Gardevoir EX. Przepiękna karta. I Flying Pikachu. No, to była paczka. To była paczka właśnie o taką, o którą nam chodziło. Gardevoir. Słuchajcie, to jest dobry, dobry drop. Oho, ho. Palkia. I to jest teraz.
Tapu Lele! Jest! Tapu Lele! O kurde. Teraz to się zaskoczyłem i Flying Pikachu V! Tak jest! Tapu Lele! I teraz widziałem, że coś się świeci. Patrzcie się na to. Patrzcie się na to. Co to jest za Pokémon? Salamence! Wow! Full art. Już wiemy, że coś tam jest dobrego. Swirlix. Także możecie napisać, jaka jest wasza najlepsza karta z Chilling Reign. Bo możliwe, że zaraz moja będzie teraz. Teraz, już teraz. Doktor. A co doktor czego? Widzowie. Tak właśnie prezentowały się wszystkie najlepsze karty Pokémon z poprzedniego roku. Wszystkie te filmy są dostępne na moim kanale. Karty leciały po kolei, tak jak zostały one trafione, tak jak są w kolejności filmy, od najstarszego do najnowszego. Widzicie, ostatnia karta tęczowa była na samym końcu. Także co, jeszcze raz trzymajcie kciuki za nowy rok, oby było jeszcze więcej tych dropów. No i co? Do następnych filmów. Wy napiszcie, jaka karta jest waszą najlepszą z poprzedniego roku. Siema!